Mężczyzna przyjmuje zlecenie na wyburzenie i zabiera swoją córkę na pustynię. Nieświadomi tego, klienci planują wciągnąć ich w niecny, nielegalny plan. Późno w nocy Scott i jego żona Linda namierzają telefon swojej córki na imprezie na obrzeżach miasta, ponieważ spóźniła się już 3 godziny po godzinie policyjnej. Zanim wysiądzie z ciężarówki, kobieta mówi mężowi, żeby nie robił nic pochopnego. Jednak mężczyzna chwyta gumowy młotek z skrzynki narzędziowej i idzie do środka. Zastaje Jane, swoją córkę, całującą się z kimś przy oknie. Kiedy dziewczyna widzi ojca, zawstydzona pyta, co tu robi. Scott mówi, że przyszedł zabrać ją do domu, ponieważ jest zbyt młoda, by być na tego rodzaju imprezach. Jane odmawia współpracy, więc ojciec przerzuca ją przez ramię, niesie do ciężarówki i umieszcza na tylnym siedzeniu. Kilka minut później, w trakcie jazdy, Linda próbuje uspokoić męża i córkę, którzy się kłócą. Nastolatka pyta, jak ją znaleźli, więc mężczyzna wyjawia, że zamontowali tracker na jej telefonie, ponieważ zawsze wychodzi późno i nigdy nie mówi im, gdzie jest. Nagle pojazd przemyka obok rodziny, co rozwściecza Scotta, który uważa, że drugi kierowca celowo go wyprzedził. Później zatrzymują się na stacji benzynowej, aby zatankować, a ojciec natychmiast rozpoznaje ciężarówkę przy sąsiednim dystrybutorze. Linda błaga męża, żeby został w pojeździe, martwiąc się, że emocje mogą wziąć nad nim górę. Jednak Scott wychodzi z ciężarówki, argumentując, że musi to zrobić, aby zatankować. Chwilę później konfrontuje się z mężczyzną za to, że go wcześniej wyprzedził, wyjaśniając, że jego rodzina była w ciężarówce. W końcu żona i córka wysiadają z pojazdu, próbując rozładować sytuację. Scott chwyta młotek i nalega, że chce tylko przeprosin, ale kiedy drugi kierowca się zbliża, odpycha go. Nagle mężczyzna wyciąga broń i dochodzi do szamotaniny. W chaosie broń przypadkowo wystrzeliwuje, śmiertelnie raniąc Lindę, która pada na ziemię. Spanikowany Scott mówi Jane, żeby zadzwoniła po karetkę, ale hałas wystrzału powoduje, że nastolatka traci słuch. Rok później ojciec ćwiczy język migowy w swojej ciężarówce. Następnie rozmawia z lekarzem Jane, który mówi, że nie ma żadnych zmian w słuchu i odmawianiu mówienia przez jego córkę. Mężczyzna pokazuje lekarzowi implant ślimakowy, który mógłby podwoić słuch nastolatki i dać jej szansę na normalne życie. Lekarz spokojnie wyjaśnia, że odmowa mówienia przez jego córkę może być nadal wynikiem traumy po incydencie, ale dodaje, że realistycznie nie może sobie pozwolić na zabieg implantacji, ponieważ kosztuje to 30 tysięcy dolarów. Mówi mężczyźnie, żeby przestał odrzucać pomysł nauki języka migowego, ponieważ jest to najpraktyczniejszy sposób komunikacji z Jane. Kiedy próbuje porozmawiać z nastolatką, ona pokazuje mu środkowy palec i traktuje go z pogardą, co sugeruje napięte relacje po śmierci Lindy. Wkrótce docierają do firmy wyburzeniowej Scotta, ale zanim wejdzie do środka, pyta Jane, czy chciałaby dołączyć do niego na weekendową wyprawę na ryby, ponieważ nie czuje się komfortowo, zostawiając ją samą w domu. Córka przypomina ojcu, że jest już wystarczająco dorosła, ale on kontruje, że mogłoby to być początkiem nowej rodzinnej tradycji. Później pracownik mężczyzny, Pablo, informuje go, że w biurze czeka na niego klient. W środku Wiktor lub Wyk przedstawia się i mówi, że jest tu w sprawie zlecenia wyburzeniowego w imieniu swojego przyjaciela. Mówi, że przyjaciel stracił dom na rzecz swojej byłej żony podczas rozwodu i chce, aby Scott oczyścił go, ponieważ technicznie nadal posiada wszystko, co jest w środku.
Na początku mężczyzna odmawia zlecenia, ponieważ ma plany na weekend. Wtedy Wyk mówi, że może zatrzymać wszystkie elementy wyposażenia z domu, po czym kładzie na stole 3 pliki gotówki w wysokości 30 tysięcy dolarów i dodaje, że dostanie kolejne 10 tysięcy dolarów po zakończeniu pracy. Ponieważ potrzebuje pieniędzy na zabieg implantu ślimakowego dla Jane, Scott w końcu akceptuje ofertę. Podczas finalizacji umowy Wyk mówi, że zlecenie polega na oczyszczeniu i wykopaniu tylko, podkreślając, że mają zostawić ściany w spokoju. W międzyczasie nastolatka obserwuje, jak dwaj mężczyźni przypieczętowują umowę i zauważa dziewczynę Wajkę, Lolę, stojącą na zewnątrz. 2 dni temu Wyk odebrał telefon od przyjaciela, który poinformował go, że ktoś ma wkrótce wprowadzić się do domu na pustyni. Zapytał, czy ma to coś wspólnego z kuzynem Louli, ponieważ już się nim zajął. Wtedy przyjaciel powiedział, że przekaże Wikowi szczegóły lokalnego kontaktu, który wykona zadanie tak szybko, jak to możliwe. Po telefonie Wyk powiedział związanemu mężczyźnie, że nie będą już go potrzebować, i go zastrzelił. Loule usłyszała hałas i z pretensją przypomniała swojemu chłopakowi, że obiecał, iż to ona zabije następną osobę. Wyk powiedział kobiecie, że muszą wrócić na pustynię, co jej się nie spodobało. W teraźniejszości Jane wyjawia, że czytała ich z ruchu warg przez okno i że nie pojadą na ryby. Scott mówi, że to dobre pieniądze, które mogą wykorzystać na jej zabieg implantu. Córka zauważa, że nie będą jej potrzebować do pracy, ale on nalega, że dołączenie do niego i Pable dobrze jej zrobi. Tego popołudnia zabierają ciężarówkę i kampera na pustynię, aby nie musieli codziennie wracać do domu. Kiedy docierają na miejsce, Pablo zauważa, jak dziwne jest, że tak zaniedbani dom ma tak ładny patio. W środku Scott sprawdza kran i wyłączniki światła i dedukuje, że media zostały odcięte. Nagle z pokoju wybiega bezdomny nastolatek, próbując uciec. Ojciec przyciska go do ściany i pyta, co tu robi. Intruz, który przedstawia się jako Tommy, mówi, że tylko szukał miejsca do spania. Scott każe Pablo wezwać policję, ale widząc, jak nastolatek błaga ich, żeby tego nie robili, współczująca Jane prosi ojca, żeby przemyślał swoją decyzję. Później karmią Tommy'ego, a ten wyjawia, że uciekł z domu, ponieważ jest za nim nakaz aresztowania za kradzież samochodu. Gdy dowiaduje się, że Jane nie lubi pracować ze swoim ojcem, Tommy mówi jej, żeby nie brała czasu spędzanego ze Scottem za pewnik. Przed wyjściem nastolatek dziękuje rodzinie za niewezwanie policji i za posiłek. Następnie otwiera skrzynkę pełną drobiazgów, które zebrał w drodze, i daje Jane naszyjnik z małym wisiorkiem w kształcie noża. Godziny później grupa kontynuuje zdejmowanie wszystkich ruchomych elementów z domu. Kiedy Scott słyszy, jak jego córka używa młota na ścianie, szybko mówi jej, żeby przestała, ponieważ zostawienie ścian nienaruszonych było jednym z konkretnych instrukcji klienta. Pyta, czy popełniła błąd, więc ojciec zapewnia ją, że wszystko jest w porządku. Po chwili, kiedy nastolatka odchodzi, Scott z niepokojem mówi Pablo, że błąd Jane może ich kosztować kontrakt. Sekundy później pracownik pokazuje mężczyźnie gruby plik pieniędzy, który wyciągnął ze ściany.
Uważa, że są w domu skarbcowym i powinni poinformować władze. Jednak Scott przypomina Pablo, że klient wie, kim jest, a następnie mówi, że pojedzie do miasta kupić materiały, aby mogli otynkować ścianę i udawać, że niczego nie widzieli. Tego wieczoru, po zakupie wszystkich materiałów, ojciec rozważa wezwanie policji, ale ostatecznie decyduje się tego nie robić. Kiedy wraca do domu, jest zaskoczony, widząc Jane związaną z kneblem w ustach. Nagle mężczyzna i kobieta w kominiarkach grożą mu bronią, żądając, aby oddał klucze i portfel i uklęknął. Zrozpaczony ojciec mówi, że nie może uwierzyć, że to się znowu dzieje. Pyta, dlaczego policzek jego córki jest zakrwawiony, a porywacze wyjaśniają, że musieli ją kilka razy uderzyć, ponieważ nie słuchała ich instrukcji. Scott mówi im, że to dlatego, że ona nie słyszy. Ojciec myśli, że zamaskowany mężczyzna to przyjaciel klienta, który stracił dom w rozwodzie. Jednak ten nie potwierdza tego oskarżenia i wyjawia, że potrzebowali kamuflażu ekipy rozbiórkowej, zanim przyjechała ekipa wykopaliskowa. Ponieważ przyjechali z niezbędnymi maszynami i narzędziami, sąsiedzi nie będą już przeszkadzać i sprawdzać, co się dzieje. Nagle Pablo, który zdołał wyplątać się z więzów, próbuje uciec. Niestety, uzbrojona kobieta strzela i zabija go. Gdy już mają zabić dwoje pozostałych zakładników, Scott zauważa, że nie mogą sobie na to pozwolić, ponieważ będą potrzebować ich wiedzy przy obsłudze maszyn i narzędzi. Zamaskowana para, która okazuje się być Vic i Loule, przechodzi do kuchni, aby porozmawiać na osobności. Kobieta uważa, że powinni trzymać się pierwotnego planu i sami wykopać patio. Jednak jej chłopak przypomina jej, że ostatnim razem to jej kuzyn je wykopał i musieli go zabić. Uważa, że najlepiej będzie zostawić to profesjonalistom, szczególnie że ekipa wykopaliskowa mogłaby znaleźć w 2 dni to, co oni ukryli pod patio. Po tym jak zakładnicy sprzątają krew Pablo z podłogi, Vic zauważa, że ojciec używa języka migowego. Grozi, że połamie nastolatce ręce, jeśli będą dalej używać języka migowego, zamiast czytać z ruchu warg. Później Scott pyta zamaskowanego mężczyznę, co jest pod patio, a ten odpowiada, że wszystko, co musi wiedzieć, to że cokolwiek to jest, to jest to wszystko, czego chce, dodając, że pozwoli zakładnikom zatrzymać wszystkie pieniądze w ścianach, gdy praca zostanie wykonana. Przy ognisku Vic każe Jane zrobić mu kawę, więc nastolatka idzie do kampera. Minuty później Scott wyjawia, że wie, kim on jest, co skłania porywaczy do zdjęcia masek. Następnie uzbrojony mężczyzna przypomina sobie, jak mówił, że nie może uwierzyć, że to znowu im się przydarza, i zastanawia się, co miał na myśli. Ojciec opowiada, jak stracił żonę i jak jego córka stała się głucha tej fatalnej nocy rok temu. Para pyta, czy obwinia swoją córkę za śmierć Lindy. Nieświadom Scott, Jane czyta z ruchu warg i widzi, jak odpowiada, tak. Jednak przyznaje, że sam również odegrał rolę w tym, co się wtedy stało i co doprowadziło do śmierci jego żony. Zła i złamana sercem, nastolatka rzuca kawę na parę. Wściekli, kierują broń na nią, więc Scott błaga ich, żeby nie krzywdzili Jane. W końcu, gdy wszyscy się uspokajają, Vic zamyka ojca i córkę w kamperze, aby upewnić się, że nie uciekną w nocy.
Następnego dnia zła nastolatka konfrontuje się ze Scottem za to, co powiedział poprzedniej nocy, więc próbuje jej wyjaśnić, że nie miał tego na myśli. Nagle wybiega z kampera, mijając uzbrojoną parę, i próbuje uciec. Aby ją zatrzymać, Wyk strzela z broni, chybiając o kilka cali. Następnie grozi, że zabije ojca, jeśli spróbuje ponownie uciec. Później uzbrojony mężczyzna mówi Scottowi, że nie chce go skrzywdzić ani jego córki, bo sam jest rodzinnym człowiekiem. Dodaje, że ojciec przypomina mu jego brata, który ukończył Uniwersytet Stanowy Teksasu. Opowiada, że kiedy się kłócili, jego brat pukał swoją uczelnianą obrączką o stół, aby przypomnieć Wickowi, że ma wykształcenie. Scott zauważa, że teraz wie, kto jest czarną owcą w rodzinie, irytując porywacza. Mówi, że jego brat nie żyje, ale kiedy zakładnik pyta, jak zginął, Wyk odmawia odpowiedzi. Tymczasem w łazience Loule mówi Jane, że jej chłopak był miękki, kiedy się spotkali i że zawsze pozwalał swojemu wykształconemu bratu zdominować go. Dodaje, że zajęło jej trochę czasu, aby go wzmocnić, co sprawia, że jest teraz taki, jaki jest. Następnie nalega na nałożenie makijażu na twarz nastolatki, mówiąc Jane, jak szczęśliwa jest, że ma swojego ojca. Kobieta opowiada, że widziała swojego ojca tylko dwa razy w życiu, kiedy się urodziła i kiedy ją wykorzystał jako nastolatkę. Później tego dnia przybywa lokalizator usług, aby oznaczyć linię przed przybyciem ekipy wykopaliskowej. Wyk każe Scottowi porozmawiać z mężczyzną, upewniając się, że nie wzbudzi żadnych podejrzeń, podczas gdy on trzyma Jane na muszce w kamperze. Mimo że wie, że porywacz słucha przez słuchawkę Bluetooth, Scott próbuje skierować rozmowę z lokalizatorem usług na możliwość wezwania 911. Niestety, nieświadomy mężczyzna nie rozumie, co próbuje mu powiedzieć, a po jego odejściu wściekły Wyk grozi, że zastrzeli nastolatkę. Aby uspokoić uzbrojonego mężczyznę, ojciec mówi, że pozbył się lokalizatora usług dokładnie tak, jak chcieli. W końcu ojciec i córka wracają do pracy, rozbijając betonowe patio i kopiąc ziemię pod nim. Tymczasem w kamperze para kłóci się o to, czyja to wina, że znaleźli się w tej sytuacji. Loule przypomina mu, że jego brat próbował ją zabić i martwi się, że jeśli przeniosą przedmiot spod patio w inne miejsce, ktoś inny może go znaleźć. Po kłótni dziewczyna inicjuje intymność, a gdy Jane widzi zajętych porywaczy, używa języka migowego, by powiedzieć Scottowi, że to ich jedyna szansa na ucieczkę. Minuty później Loule zauważa, że zrobiło się cicho i gdy idą sprawdzić, odkrywają, że zakładnicy zniknęli. Tymczasem ojciec i córka docierają do głównej drogi i zatrzymują pierwszy nadjeżdżający pojazd. Niestety, to porywacze, a gdy Scott błaga, żeby puścili go i jego dziecko, Wyk mówi, że muszą dokończyć pracę. Pokonani, ojciec i nastolatka wsiadają do ciężarówki i wracają z parą do domu. W środku, sadystyczna para karze Scotta, wiążąc go i wielokrotnie uderzając. Chwilę później Loule zakłada nebel Jane i uderza ją bronią w rękę. Tej nocy nieświadomy Tommy wraca do domu i znajduje ciało Pablo. Wchodzi do namiotu roboczego nad patio, a para mierzy do niego z broni. Scott mówi, żeby go puścili, ale mimo desperackich błagań Tommy'ego, Loule strzela mu w głowę.
Po wielu godzinach kopania docierają do dużej drewnianej skrzyni, a Scott zwraca uwagę na gnijący zapach wydobywający się z pudełka. Przenoszą je do środka, a gdy ojciec widzi, jak wypada pierścień Uniwersytetu Stanowego Teksasu, dochodzi do wniosku, że to ciało brata Wajkę. Loule chwali swojego chłopaka za przeciwstawienie się bratu, zwłaszcza gdy próbował go zabić i ukraść jego dziewczynę i pieniądze. Jednak Wyk przypomina sobie, że mówiła, iż jego brat również próbował ją zabić, więc szybko poprawia się. Scott kpi i pyta uzbrojonego mężczyznę, czy naprawdę wierzy swojej dziewczynie, co nie wydaje się być typem, który dzieli się takimi rzeczami. Skoro odkryli ciało brata, para decyduje, że czas znaleźć nowe miejsce, by pozbyć się wszystkich, których zabili, w tym ojca i córki. Loule zabiera Scotta i Jane na zewnątrz, ale gdy ma pociągnąć za spust, Wyk woła ją do siebie. Podejrzliwy chłopak pyta kobietę, czy jego brat próbował ją zabić, bo od pewnego czasu zastanawiał się, czy mogli mieć romans. Tymczasem nastolatka przeprasza za to, że tamtej nocy wymknęła się z domu i przyznaje, że obwinia siebie za to, co stało się z jej matką. Scott mówi jej jednak, że to nie była jej wina i że muszą wybaczyć sobie nawzajem i sobie samym. Jednocześnie Loule przyznaje, że spała z bratem i ojcem Wajkę, dlatego czuje się uprawnioną do pieniędzy w domu. Dodaje, że uratowała mężczyznę przed jego rodziną i że powinien jej za to dziękować. Ku zaskoczeniu, Wyk nie przejmuje się tym, że kobieta zmanipulowała go, by zabił brata, i mówi, że to tylko dowodzi, że jest osobą, którą chce poślubić. Gdy para się całuje, Scott i Jane próbują uciec, więc uzbrojony mężczyzna strzela do ojca. Wyk staje na jego rejni, by zadać jeszcze więcej bólu, podczas gdy Loule bije córkę. Nagle nastolatka przypomina sobie o nożu kieszonkowym, który ma na wisiorku, więc używa go, by podciąć kobiecie gardło. Zrozpaczony chłopak płacze, trzymając umierającą Lolę w ramionach. Scott i Jane biegną do ciężarówki, ale zanim odjeżdżają, mściwy mężczyzna wyciąga ojca z pojazdu i kilkakrotnie trzaska drzwiami o jego ciało. Dochodzi do szamotaniny, w której Wyk ma przewagę. Zdeterminowana, by uratować ojca, nastolatka po raz pierwszy od roku mówi i woła do niego. Po chwili zaskoczenia Scott zrzuca uzbrojonego mężczyznę z siebie i kopie go w nogę, tak że upada na ziemię, co pozwala córce przejechać go ciężarówką i wjechać w szopę. A chwilę później mężczyzna zapewnia traumatyzowaną córkę, że wszystko jest w porządku, a ona mówi, że go kocha. Gdy słońce wschodzi na horyzoncie, para wraca do miasta z paczkami pieniędzy na desce rozdzielczej.